Dobry wieczór, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Na początku tylko zaznaczę, gdyż tytuł może niektórym wskazywać niestety jakieś błędne założenia. Ten podcast nie będzie i nie ma na celu atakowania Kościoła rzymskokatolickiego, ani wytykania żadnych błędów. Będzie jednak wskazaniem pewnych prawd i zachowań, które wynikają, no niestety z tego, że żyjemy w Polsce, gdzie według statystyk 92% społeczeństwa to katolicy. Chociaż sam Kościół rzymskokatolicki przyznaje, że tylko 29% społeczeństwa uczęszcza do Kościoła rzymskokatolickiego. Ale rozpocznijmy od Słowa Bożego. Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 1 i wersety od 3 do 9. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Bogu mojemu dziękuję wciąż za was, za łaskę daną wam w Chrystusie Jezusie. W Nim to bowiem zostaliście wzbogaceni we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie, bo świadectwo Chrystusowe utrwaliło się w was. Nie doznajecie tedy braku żadnej łaski, oczekując objawienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa. On też będzie umacniał was aż do końca, abyście byli bez zarzutów w dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który powołał was do współuczestnictwa z Synem swoim, Jezusem Chrystusem, Panem naszym. Kochani, Bóg powołał nas do społeczności, do bycia nie tyle w Kościele, co częścią Kościoła i stanowić ten Kościół. Kiedy Pan Jezus powiedział przed swoim wniebowzięciem swoim uczniom, którzy tym samym stali się nauczycielami, powiedział im, aby szli na cały świat, głosili Ewangelię i nauczali wszystkiego, co nauczał Pan Jezus. No, żeby kogoś nauczać, to powinno się z nim spotkać i zebrać ludzi w jakieś, no właśnie, zgromadzenie, jakąś społeczność. 10 dni po tym, jak został Pan Jezus wzięty do nieba, zstąpił Duch Święty na 120 uczniów Pana Jezusa. Duch Święty został dany i od tej chwili mówimy o powstaniu Kościoła. To było narodzenie się Kościoła. I Bóg nas właśnie powołał do tej społeczności, tak jak czytaliśmy właśnie w tym fragmencie z listu do Koryntian, abyśmy byli właśnie współuczestnikami z Synem, bo Pan Jezus Chrystus jest głową Kościoła, a my jako Kościół, jako ta społeczność jesteśmy Jego ciałem. I do tego Bóg powołał tych, którzy właśnie wierzą Jezusowi Chrystusowi.
Kochani, pięknie czyta się Pismo Święte, w szczególności dzieje apostolskie, kiedy tam widzimy właśnie apostołów, uczniów, kiedy oni się tam razem gromadzą, wielbią Boga, kochają się nawzajem, dzieją się różnego rodzaju cuda, uzdrowienia. Wszyscy są wierzący i wszyscy skupiają się na Panu Jezusie. Oczywiście też czytamy o tych mniej przyjemnych sprawach jak prześladowania, ale też widzimy, że nawet te prześladowania są przyćmione tą radością ludzi z tego, że poznali Jezusa Chrystusa. 21 wieków później, wygląda to zupełnie inaczej. Obserwuję na co dzień, na żywo, tak, kiedy chodzę po moim mieście, czy jeżdżę w ogóle po Polsce, kiedy rozmawiam z ludźmi. Oczywiście obserwuję też ludzi na mediach społecznościowych, w internecie, ich wypowiedzi. Widzę też wiadomości w telewizji, gdzie ludzie niestety są dzisiaj zniesmaczeni i zrezygnowani, jeżeli chodzi o Kościół i społeczność. Można jeszcze dość dużo spotkać, przynajmniej w Polsce, osób, które mówią, że wierzą w Boga, wierzą Jezusowi Chrystusowi, natomiast z Kościołem zupełnie jest im nie po drodze. Oni mają dość tego, co się dzieje w kościołach. No i niestety, tak jak wspomniałem na początku, generalnie znakomita większość deklaruje się jako tak zwani katolicy, którzy przynależą do Kościoła rzymskokatolickiego. Znakomita większość osób w Polsce wie tylko i wyłącznie o Kościele rzymskokatolickim i tak postrzega właśnie Kościół, społeczność ludzi powołanych właśnie przez Boga jako Kościół rzymskokatolicki. Tak naprawdę nie znają niczego innego. Znają Kościół jako Kościół XX, końca XX i XXI wieku. Natomiast czy rzeczywiście Kościół tak wygląda? No, kiedy właśnie sięgniemy do tych dziejów apostolskich, kiedy ludzie dzisiaj zapytani na ulicy, czy uczęszczają do kościoła, no bo statystyki podają 92%, ale sam Kościół podaje, że jest to 29%, czyli znakomita większość nie uczęszcza do kościoła, no bo jak mówiłem, z Bogiem może i okej, ten Bóg może być, ale Kościół zupełnie nie. A jeszcze kler i duchowieństwo to już zupełnie nie idzie nam w parze, to nie jest nam po drodze. I generalnie ludzie nie chcą gromadzić się w kościele przez to, co się dzieje wewnątrz kościoła. Nie mówię tutaj tylko, że tak się dzieje źle w kościele rzymskokatolickim, bo zdaję sobie z tego sprawę, że w wielu kościołach protestanckich również Niestety przywódcy, duchowieństwo nie zachęca swoim postępowaniem do tego, aby uczestniczyć, a wręcz są zgorszeniem, są przeciwstawieństwem tego, co możemy wyczytać w Słowie Bożym i tego, co Bóg nakazuje, aby Jego słudzy właśnie wypełniali. Natomiast chciałbym Wam, drodzy słuchacze, powiedzieć pewną rzecz, o której jak właśnie rozmawiam, wiele osób nie ma zielonego pojęcia. Wiele Polaków myśli, że Kościół to jest właśnie tylko Kościół rzymskokatolicki. Ja mieszkam na Podkarpaciu w Jarosławiu i kiedy rozmawiam z ludźmi i wychodzi, że jestem pastorem, że tu jest niewielki zbór, Kościół ewangeliczny, oni są bardzo zdziwieni, że coś innego poza Kościołem rzymskokatolickim tutaj istnieje. Dziwne jest w ogóle, że wiele osób nawet nie wie, że istnieje coś takiego jak Kościół grekokatolicki czy jakieś kościoły prawosławne. Zupełnie o tym nie wiedzą, ale już w ogóle o kościołach protestanckich czy jakimś innym zborze protestanckim ludzie zupełnie nie wiedzą. No, to też jest przykre, że ci pastorzy czy tam starsi tych zborów protestanckich w ogóle nie dają znać o sobie, nie pokazują się i tak naprawdę są gdzieś skryci i nikt o nich nic nie wie. Ale dość często słyszę, a to pan jest pastorem, a to jest tak jak w Ameryce na tych filmach, to o to chodzi, tak? I rzeczywiście gdzieś może w telewizji, w jakimś serialu, jakimś filmie słyszeli słowo pastor, słyszeli o tym, że rzeczywiście jakiś duchowny, taki ksiądz inny może mieć żonę i dzieci, ale są bardziej zdziwieni i tak im się to wydaje, no tak, na filmie, ale to nie może być prawda. No może gdzieś tam rzeczywiście w tej Ameryce, ale u nas w Polsce, kochani, w Polsce jest rzeczywiście dość dużo kościołów protestanckich. Co się w nich dzieje? No, dzieje się tam różnie. No, nie jest to tak usystematyzowane, ujednolicone rzeczywiście jak w kościele rzymskokatolickim. Te liturgie są różnego rodzaju, ale jak sobie dobrze byście się przypatrzyli, to i Kościół rzymskokatolicki ma przeróżne liturgie i nie zawsze jest to tak samo. Ale chciałbym Wam zasygnalizować, po prostu poinformować, drodzy ludzie, którzy szukacie Boga, a widzę, że ludzie szukają Boga. I rzeczywiście, kiedy mówią Jezus i Bóg jest okej, tylko Kościół jest nie okej, to oni chcą poznać Boga. Oni chcą żyć w ten sposób i doświadczać tego, co na przykład tutaj czytałem. Łaska wam i pokój. I że nie doznają żadnego braku łaski, że są umacniani każdego dnia. Oni chcieliby tego doświadczać. Słyszeli o tym w Kościele. Tak, w Kościele rzymskokatolickim ludzie o tym słyszeli, ale tylko słyszeli, a nie widzieli. Nie mają dowodów, nie mają świadectw na to, Ponieważ życie i działanie właśnie przywódców Kościoła, duszpasterzy, duchowieństwa jest zupełnie inne i sprzeczne z tym, co nauczają. Ale ludzie są spragnieni Boga i zmęczeni już tym wszystkim, wystraszeni tym, co się dzieje dookoła i szukają ukojenia i pokoju. Niestety nie mogą go znaleźć. Odchodzą od Kościoła, bo wiedzą, że tam na pewno tego nie znajdą. Próbują to zrobić w pojedynkę, próbują gdzieś przez internet, ale tak naprawdę jest to tylko zwodnicze i szatan wykorzystuje i dobiera się do takich osób i zabiera je nie tyle już od Kościoła, bo już tam wyszli, co też powolutku, niedostrzegalnie od samego Boga. Kochani, chciałbym Was poinformować właśnie wy, którzy szukacie Boga, którzy jesteście już zmęczeni, którzy chcielibyście tego ukojenia pokoju, tak jak właśnie Pan Jezus mówi, ci, którzy jesteście zmęczeni, spracowani, przyjdźcie do mnie, a ja wam dam ukojenie, bo moje jarzmo jest lekkie i miłe. To są na szczęście w Polsce takie kościoły, które tak właśnie żyją, gdzie nie tylko pastorzy, duchowieństwo, ale i ludzie społeczności właśnie żyją w ten sposób. No, jest ich niewiele. No, trzeba oczywiście dołożyć trochę starań do tego, aby trafić na taki kościół. Na szczęście tutaj z pomocą i nie pomocą przychodzi nam internet. Możemy pewne rzeczy zaobserwować, bo jest dużo udostępnień nabożeństw, transmisji właśnie, gdzie możemy zobaczyć. Ale oczywiście nabożeństwo to jedno, a bycie w społeczności i poznanie tych ludzi tak naprawdę to drugie. Natomiast, kochani, ci, którzy naprawdę szukacie Boga, to Bóg daje się znaleźć tym, którzy Go szukają. Możecie wyjść poza Kościół rzymskokatolicki i iść i poszukać społeczności. A może w tym wszystkim rzeczywiście i trafią się jakieś społeczności Kościoła rzymskokatolickiego, może jakieś wspólnoty przy Kościele, gdzie naprawdę zaczniecie być w tej społeczności. Chcę Wam powiedzieć, że są w Jarosławiu oczywiście, zapraszam. No, byłbym chyba jakimś hipokrytą, gdybym nie uważał, że nasz zbór, nasz Kościół jest tym właśnie, który żyje tak, jak żyli uczniowie w pierwszym wieku, naucza tak, jak Pan Jezus nauczał. Oczywiście tak uważam, to można zaobserwować oczywiście na internecie, ale przede wszystkim serdecznie zapraszam, przyjdźcie i sprawdźcie, czy to są tylko takie słowa, czy my tak rzeczywiście żyjemy. Są inne zbory, inne parafie poza Kościołem rzymskokatolickim. Nasz nazywa się Chrześcijańska Wspólnota Ewangeliczna. Jesteśmy niedużym kościółkiem. Dzisiaj niedużo, ale zapraszamy wszystkich. Przyjdźcie i zobaczcie, że Bóg dzisiaj działa. I to, co czytamy w Piśmie Świętym, czy w listach, czy w dziejach apostolskich, dzieje się jeszcze i to dzieje się w Polsce.
Jest wiara poza Kościołem rzymskokatolickim. Wiara w prawdziwego Boga, jednego Boga, w trzech osobach, w Ojca, Syna i Ducha Świętego, w Pana Jezusa Chrystusa. Przyjdźcie i zobaczcie. Oczywiście sprawdzajcie, ja zachęcam, przyjdźcie, sprawdźcie. W każdym razie u nas można przyjść, to nie jest żadna sekta, nikt nie przytrzymuje na siłę, można przyjść, wyjść w każdym momencie. Wszystko dostępne jest, transparentne, kochani, ale widzę wasze zmartwienia, wasze troski. Uwierzcie, to nie tylko na filmach są takie kościoły, są i w Polsce, są na Podkarpaciu, są w Jarosławiu, gdzie ludzie naprawdę wielbią Boga i nie tylko o tym mówią, ale to też pokazują. Zapraszam serdecznie do nas, do Jarosławia, ulica Sobieskiego 3, nabożeństwa w każdą niedzielę o godzinie 10. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.